Nancy, dostałaś pestkę z arbuza? To wszystko? Wow, Ted, a ty masz pół arbuza. A Eni zdobyła całego. Ted, zaczynaj! No dobra. Pyszka. Spróbuję tego soczystego arbuza. Nie mogę się zatrzymać, jest taki słodki. Skończyłem. Czemu masz takie dziwne policzki? Ojej! Eni, a ty masz jakiegoś dziwnego arbuza. To niespodzianka z cukierkami w środku. Masz szczęście. Zaraz zjem te wszystkie cukierki. Są takie dobre. Będzie łatwiej, jeśli to rozbiję. Świetnie. Arbuz jest z czekolady. Spróbuję. Palce lizać. Wracam do cukierków. Wszystkie są moje. Zjem wszyściutkie. Nancy, na co czekasz? Zaczynaj.
Oh.
Mam zjeść tą pestkę? No dobra. Fuj, ochyda. Ale przyszedł mi do głowy genialny pomysł. Potrzebuję odpowiedniego stroju. Moja babcia nauczyła mnie sadzić nasionka. Z pestką arbuza poradzę sobie w mgnieniu oka. Potrzebuję łopatki i doniczki z ziemią. Wykopię dołek. Oj, przepraszam, nie widziałam was. Wracam do sadzenia. Okej, teraz muszę wcisnąć nasionko i przykryć je ziemią. Oczywiście trzeba pamiętać o wodzie. A teraz cierpliwości. Co się dzieje? Czy to już rośnie? To nie może być tak szybko. Wow, jestem genialnym ogrodnikiem. Moja babcia byłaby ze mnie dumna. Niezły arbuz ci wyrósł. Sama jestem w szoku. Mam pomysł, co z nim zrobić. Najpierw muszę się przebrać. I przepołowię go jednym ciosem. Gotowe. Wow, to było super. Dziękuję. Lekcje karate nie poszły na marne. Ale wracając do arbuza, jaki słodki, soczysty. Pyszny.
Oh my.
Nancy, jesteś aż tak głodna? Dosłownie rzuciłaś się na tego arbuza. Nancy, znowu dostałaś małą porcję. A Ted wręcz przeciwnie, znowu miał szczęście. Ale to Eni jest prawdziwą szczęściarą. Od kogo zaczniemy? Nancy, może ty? No dobra, poradzę sobie szybko. Mój Twix może jest mały, ale na bank jest pyszny. To takie maleństwo, że nawet smaku nie poczujesz. Poczuję, poczuję. I zaraz wam to udowodnię. Jakie dobre.
Mmm, yummy.
Chyba żartujesz, to trochę potrwa.
Nancy, może troszkę się pospieszysz? Pozostali już zasnęli. Co się dzieje? Już zjadła? O nie, to straszne. Eni, może jednak już zaczniesz. Pewnie. Rozprawię się z tym olbrzymem o wiele szybciej niż Nancy. Wow. Ale pachnie. Spróbujmy. Pyszności. Niam, niam. Skończyłam z jednym batonikiem. Został jeszcze jeden. Rozprawię się z nim w 2 sekundy. Uwaga, łapię! Wow, Eni, wyglądasz jak żyrafa.
Oh my God.
To było spektakularne. Ted, może ty też zjesz swojego Twixa? Może i Nancy już wtedy skończy? Pewnie. Mam pewien pomysł. Jak wam się podobam? Nancy, jestem tygrysem, który przyszedł zjeść ciebie i twoje Twixy. Mamy tu jakiś zoo? Przestań się wygłupiać, zjadaj swojego batona. Dobra, dobra. Zaraz to wszystko zjem. Pyszka. Mój ulubiony batonik. Skończyłem. Co dalej? Wow, to cukierki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ted ma małą paczkę. Eni ma większą. Ojej. Wow. Nawet nie wiedziałam, że takie paczki istnieją. Nancy, to jest niesamowite. Ted, zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, może małe opakowanie, ale co z tego? Smak się nie zmienia. Ale malutkie cukierki. Dżem też jest maleńki. No dobra, nałożę na nie dżem i zjem. Będzie dobre, jestem pewny. Ale fajne. I co, to już wszystko? Eni, teraz ty. Z przyjemnością. Najpierw wysypię cukierki. Ojej, jakich dużo. Mam pomysł. Ułożę wszystkie cukierki w wężyka i zaleję je słodko-kwaśnym dżemem. To będzie fajne. Najpierw spróbuję. Ojej, jakie kwaśne. Dodam kropelkę na każdego cukierka. Gotowe. Nie patrz tak na mnie. Nie podzielę się. Pyszne. Sama nie mogę się nimi nacieszyć. Ja też bym to zjadł. Mam pomysł, ukradnę kilka z tego końca.
Mam jeszcze kilka sztuk. Raz, dwa, trzy. Ej, gdzie one się podziały, Ted? Zjadłeś moje cukierki? Ty mały złodzieju. Dam ci nauczkę. Chcesz trochę kwaśnego dżemu? Proszę bardzo. Ojej, myślę, że Ted ma już dosyć. Ted, jak się masz? Kwaśno czy słodko? Widzę, że nawet podobała ci się taka kara. Nancy, może w końcu otworzysz swojego ogromnego Juicy Dropa? Voila! Wygląda niesamowicie. Ten ogromny cukierek jest w sam raz dla mnie. Ojej, przepraszam, Ted, to nie było specjalnie. No dobrze, ale co my tu mamy? Ojej, jakie ogromne opakowanie kwaśnego dżemu. Najem się dosyta. Porządnie poleję mojego cukierka. Uwielbiam kwaśny dżem. No to zaczynam. Jakie pyszne palce lizać. Są i pozostali. Czy wy tam w ogóle żyjecie? A raczej czy Eni żyje, bo tylko ona się wydostała. I chciałaby zjeść cukierka. Nie ma mowy, to moje. Chodź do mnie, mój słodziaku. Bu! O mamo! Aj! Przepraszam, nie chciałam. Ale dzięki temu mój cukierek rozbił się na miliony małych części. Możesz się poczęstować. A ja? O nie, jaki mały pączek! A ja mam normalnego pączka. Spójrzcie na to, będziecie w szoku. Mam ogromnego pączka. Co? Nancy, zaczynaj. Ojej, nie miałam szczęścia. Jest taki mały, ale taki pyszny, palce lizać. Skończyłam. Ted, kontynuuj. Pewnie. Pączek, zobaczcie, jak to robię. Hop, i skończyłem. Eni, teraz ty. Tak, oczywiście, ale od czego by tu zacząć? Ojej, ten pączek jest bardzo ciężki. Co by tu wymyślić? Wiem. Miałam tu gdzieś puder. Ups. A teraz podniosę tego pączka jak prawdziwy siłacz. No i go oczywiście zjem. Dam radę. Nikt mnie nie powstrzyma. No to zaczynam. Dalej, Eni, wierzymy w ciebie. Udało mi się. O nie, tylko nie motyl. Ojej, ja spadam. Wszystko w porządku? Tak, nic mi nie jest. Ale dlaczego? Znowu mam małą porcję. A ja mam marshmallow w normalnym rozmiarze, super. A ja mam ogromną piankę. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. Nancy, może zaczniesz? Oczywiście, że zacznę. Mam pomysł. Wiem, co zrobić, żeby moja pianka była smaczniejsza. Użyję malutkiej kuchni mojej lalki.
Co to za zapach spalenizny? Ej, Nancy, patrz! Co się dzieje? Ojej! Mam teraz spaloną patelnię i piankę. Nic na to nie poradzisz i tak musisz to zjeść. No dobra. Fu, co za okropny smak. Przestańcie się śmiać. Kontynuuj, Ani. Nie ma problemu. Mam zupełnie normalną piankę. Nabiję ją na szpikulec i troszkę podgrzeję. Gotowe. Muszę tego spróbować. Ojej, jakie pyszne. Skończyłam. Teraz ty, Ted. Dzięki, Eni. Przyrumienimy tę pianeczkę. Kurczę, ten płomień jest jakiś mały. Nie mam tyle czasu, ale wiem, co mi pomoże. Patrzcie, drogie panie. Wróciłem z moim miotaczem ognia. Teraz usmażymy to maleństwo. No, od razu lepiej. Gotowe. Spróbujmy. To jest obłędnie pyszne. Wspaniałe. Dziewczyny, możecie mi zazdrościć. To najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek jadłem. No to ja rozumiem. Ted, Eni, będziecie w szoku. Mam ogromne wiadro popcornu. Ekstra. Jest ogromne, zwłaszcza w porównaniu z moją porcją. Ale mam pomysł, co robić. Mam przecież promień, który powiększy wszystko, co zechcę. Muszę to tylko włączyć. Widzicie? Ojej, co się stało? Dlaczego to nie zadziałało? Bezużyteczna maszyna. Dobra, zjedzmy to w ten sposób. Smaczne, ale jakoś mało. Kontynuuj, Eni. Nareszcie można coś zjeść. Gram w koszykówkę od kilku lat, więc po prostu wrzucę cały popcorn do ust. To będzie super szybkie. Ojej, moja głowa. Co? To wszystko? No dobra. Nancy, teraz ty. Z przyjemnością. Akurat zgłodniałam. O tak, jakie to jest dobre. Jestem w raju. O tak, popcorn sypie się z nieba. To jest niewiarygodne. Co? To wszystko? Ojej, ja spadnę. Nancy, żyjesz? Nie mogę się wydostać. Chwileczkę, pomogę ci. Użyję nożyka do cięcia. Słyszę dźwięk wolności. Hurra! Dzięki, Ted. A co za ubaw!
Co to? To jakieś mikrodanie. Wow, mam ogromnego burgera. Nieprawda. To ja mam największego burgera w historii, a to jakiś mikrus. Przestańcie się ze mnie nabijać. Dobra, jak go zjeść? Mam pomysł. Wezmę kilka rzeczy. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Będę potrzebował pudełeczka z Kindera, gumkę i kilka drewnianych patyczków. To jest to, splatamy wszystko i mamy katapultę. Teraz musimy umieścić burgera tutaj i wystrzelić. Najważniejsze to złapać go ustami. Udało mi się!
Amen.
Ale pyszniutki. Nancy, twoja kolej.
Okay.
Oczywiście, jestem taka głodna. Zjem burgera na jeden gryz. Jaki dobry! Ojej, to się nazywa apetyt. No i po wszystkim. Nancy, masz wąsy i brodę na twarzy. Haha, bardzo zabawne. Kto następny?
Okay.
Teraz ja. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Tylko jak się do niego dobrać?
Oh no!
Nie. Spróbuję inaczej. Teraz przypominamy sobie lekcję boksu i damy temu burgerowi porządnego kopa. Dlaczego bijesz burgera? Przecież on nic nie zrobił. Robię to dla wygody. Jeszcze tego nie zrozumieliście? Widzicie, jak łatwo go teraz jeść? Co to jest? Dostałam małą pizzę?
What?
A ja dostałem normalną pizzę. A ja mam ogromną! Czy to największa pizza na świecie? Co tak patrzycie? Smacznego! No dobra, zaczynam.
Okay.
Ta pizza jest taka mała, że zjem ją w mgnieniu oka. I to było dobre. Nie śmiejcie się. Ted, kontynuuj. Oczywiście. Pizza, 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 jesteś doskonała. Ależ ten ser się ciągnie, co za zapach. To jest pyszne. Jestem gotowy jeść tylko pizzę do końca życia. Ojej. Zjadłabym chociaż kawałeczek. Może spróbuję. Zostaw to. Chciałam tylko poprawić. Jasne. O, przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Złożę wszystkie kawałki razem, dzięki temu szybciej zjem całą pizzę. O tak, smakuje jeszcze lepiej. Co za maniery.
Okay.
Nancy, zaczynaj. No w końcu.
Awesome!
Ojej. Jestem zachwycona. Nie mogę się zatrzymać. O Boże, Nancy, wszystko w porządku? Mam się świetnie. Właśnie zdałam sobie sprawę, że jestem absolutną fanką pizzy.
Oh, man!
Ojej, co to? Kiełbasa? Nancy, chyba jesteś w ciąży z pizzą. Z czego się śmiejecie? Co? Mój płaski brzuch? Gdzie on jest? Ani pomóż mi.
Okay.
Dobra, postaram się, ale niczego nie obiecuję. Nancy, gdzie jesteś? Pospiesz się. O, patrz, co tu mam. No dajesz, Nancy. Jeszcze troszkę. Dasz radę, dasz radę. Szybciej, szybciej, szybciej. Ej, Ted, obudź się. Spójrz na naszą ślicznotkę. Nancy, jesteś idealna. Dzięki, Ted. Sama to wiem. Zróbmy sobie kilka selfie. Raz, dwa, trzy. Otwieramy, dziewczyny. Ekstra, mam pizzę! Hurra! Ja też, ale mrożoną. Tylko nie to. Wow, czy to jest złota pizza premium? Odlot! Muszę jej szybko spróbować. Fu, co na niej jest? Jakieś skorupiaki? Jak to się je? Nie, dzięki. Lepiej się ich pozbędę. Ej, możesz być ostrożniejsza? No, jest trochę lepiej. Przepraszam, dziewczyny. No dobra, próbuję. No dziwna taka. A to złoto jest bez smaku. A ser jakiś taki śmierdzący? Też lepiej go wywalę. No skórka wydaje się fajna. Mmm. W takim razie zjem wszystkie skórki. Złożę je razem i zrobię coś pysznego. Doskonałe. A reszta idzie do kosza. No to tak patrzycie. Bierzcie się za swoje pizze. No okej. To moja ulubiona pepperoni. Jaki ciągnący ser. To jest naprawdę dobre. Nie będę jadła brzegów. Wolę zjeść więcej nadzienia. Uwielbiam pizzę. Ten ser jest rewelacyjny. Złożę wszystkie kawałki jak kanapkę. Brzegi wyrzucę. Eni, mogłaś po prostu zapytać. Dobra, moja czteropoziomowa pizza czeka. No jakoś daję radę to jeść. I po wszystkim.
Twoja kolej, Chris. Jak niby mam zjeść tą cegłę?
No.
Częstujcie się, dziewczyny. To się nie uda. Potrzebuję kucharza.
Oh my.
Proszę, zajmij się tym.
Let's go!
Już się robi. Mój super grill rozgrzeje ją w mgnieniu oka.
What?
Ojej, ekstra. No, co myślałyście? No i co tak długo? Gotowe. Świetnie. Spróbujmy tego waszego jedzenia dla biedaków. Smacznego. Pokroję ją na kawałki, nie będę tego jadła jak jaskiniowiec. Fuj, to jest obrzydliwe. Dlaczego się śmiejecie? Przecież to jest ohyda.
No.
Czekajcie, ja chcę być pierwsza. Sam makaron? No dobra, czemu nie? Spróbuję. Jakiś bez smaku. Muszę coś wymyślić.
Bingo.
Wiem, ketchup to naprawi. Im więcej keczupu, tym lepiej. Chris, ty tego nie rozumiesz, to najlepsze połączenie. Wezmę większą porcję. O tak, to jest to. Teraz to jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze. Co tak patrzysz, Eni? Sprawdź, co masz. No i co to jest?
What?
Co o tym myślisz, Nancy? Zgadzam się, jest do bani. Co to przecież danie z restauracji? A ja mam jakiś makaron w kubku? Ja chcę makaron z jadalnym złotem. Co ty robisz, Eni? Nie zasługujesz na takie wykwintne danie.
Bingo.
To jest pomysł. Hej, Eni, może ci zapłacę i zamienimy się jedzeniem?
Mm-hmm.
Dobra dziewczynka. Wreszcie jakieś godne mnie danie. Chyba są zadowolone.
Bingo.
Okej, póki dziewczyny są rozkojarzone, myślę, że mogę zaopiekować się tą kasą. Nikt nic nie widział. Teraz ja zacznę. Nie, bo ja. Dziewczyny, tym razem zaczynam ja. Co? Co to ma być?
You.
Jak można jeść ten plastik? Daj mi to, pokażę ci. Otwierasz opakowanie.
Okay.
Wsypujesz do wrzątku, mieszasz.
I kawka gotowa. Voila! Kawka? Czy to jest kawka? Wygląda obrzydliwie. Fuj! Smakuje jeszcze gorzej. To nie jest śmieszne, dziewczyny. To ohydna papka. Mam pomysł. Dziewczyny, patrzcie, co tam jest. Jakoś dałam radę to wypić, ohyda. Ja jestem następna. Kawa ze Starbucksa. Ekstra. Jest pyszna. Wyrzucę pokrywkę. Jak dużo bitej śmietany. Rewelka. Co, już się skończyła? No dobra, teraz ty, Eni. Okej. Wow, co za zestaw. Cukier, uwielbiam cukier. Ekstra. Wow, jaka duża chusteczka. Akurat muszę się wysmarkać. Eni, coś ci zwisa pod nosem. No rzeczywiście, jaki długi smark.
Oh no!
O nie! Fu! Co to? A psik! Fu, jakiś proszek. To wygląda jak kawa. Pachnie ładnie. Spróbuję. Wow, jaka świetna kawa. Doskonała. Dlaczego się śmiejecie? A, moje zęby. Dobrze, że mam wodę do płukania. Lepiej? Dziewczyny, otwieramy. Wow, ależ ten burger jest ogromny. Zaraz go zjem. A ja dostałam jakieś byle co. No wreszcie coś, co lubię. Tak, Nancy, możesz się ślinić. Co tam się dzieje? Eni, jesz jak dzikie zwierzę, powinnaś się wstydzić. Daj spokój, przecież to jest takie pyszne.
Awesome!
Oj, przepraszam.
Oh no!
Zdarza się. Lepiej zjadaj swoją porcję. To nawet nie wygląda jak burger. Z czego w ogóle jest ten kotlet? Wiem. Ketchup i musztarda załatwią sprawę. Teraz przykryję to bułką i można jeść. Wygląda nieźle. Sosy nie takie dania ratowały. Myślę, że zrobiło się tylko paskudniejsze. Twoja kolej. Pamiętam, kelner! Dziękuję. A teraz spadaj. Przecież nie można jeść burgera bez rękawiczek.
Awesome!
Chodź do mamusi, kochanie. O tak, to jest prawdziwe jedzenie, a nie jakieś śmieci. Mój żołądek jest zachwycony. Tylko spójrz, jaka ważniaczka.
No i po wszystkim wytrę sos z ust i zdejmę rękawiczki. Ech, dziewczyny, nawet mi was szkoda. Mam zacząć? Super. O, pączek ze sklepu. Uwielbiam je. To się nazywa prawdziwy przysmak. Pyszności. Kurczę, muszę zabrać wszystkie okruszki. Dziewczyny, to jest bomba. Co tak patrzycie? No dalej, wasza kolej.
Oh, no!
No dobra, sprawdźmy, co ja mam. Zwykły pączek. No okej, chociaż nic strasznego. Kelner! Potrzebuję moich sztućców. Dziękuję. Odkroję mały kawałek. Nie chcę się pobrudzić jak świnia. Ostrożnie. Spróbuję. Wow. To jest naprawdę dobre. Mam gdzieś maniery. Chcę to zjeść natychmiast. Świetnie. Sorry dziewczyny, ale to była bomba. Skoro tak mówisz, Chris. Wow, to złoty pączek. Na pewno jest pyszny. Smakuje o wiele lepiej niż to wszystko, co jadłam do tej pory. Jest niesamowity. Prawdziwa rozkosz.